Kiedy wstawimy raster do rysunku, to może on wyglądać w ten sposób, gdzie ramki są widoczne. Może również wyglądać w ten sposób, że tych ramek nie będzie widać. Da się również zrobić takie przycięcie rastra mniej więcej tak jak w tym miejscu. No i teraz w jaki sposób to zrobić, żeby te ramki się wyświetlały oraz jak przyciąć taki raster. Przede wszystkim przejdźmy sobie do zakładki wstaw, do polecenia dołącz, tutaj w panelu obrazki. Klikamy na polecenie dołącz, oczywiście można wpisać dołącz obraz w pasku poleceń i wybieramy raster, jaki chcemy dodać. Podczas wstawiania określamy jeszcze tylko punkt wstawienia, skalę oraz obrót. Można to zrobić w tym okienku. Ja zaznaczyłem opcję określ na ekranie, więc te trzy pytania program zada mi teraz podczas wstawiania, czyli pierwsze punkt wstawienia, drugie współczynnik skali i trzecie kąt obrotu. Ja to wszystko określam za pomocą myszy. Zatem raster mamy wstawiony, no i może zacznijmy od rzeczy najłatwiejszej, czyli jak ukryć te ramki. U mnie ta ramka jest tak pogrubiona, dlatego że wstawiłem to na warstwie, która ma szerokość linii ustawioną tam chyba na 0,50, więc jest to dobrze widoczne. Natomiast te ramki nie muszą się wyświetlać, jest do tego specjalna zmienna. Możemy sobie to uruchomić w tym panelu obrazki. Tutaj mamy opcję wyświetl ramki obrazów, ale jak rozwiniemy to menu, to wyjdzie nam, że da się te ramki również ukryć. Jest też taka opcja, żeby one były wyświetlane, ale żeby nie były drukowane. Czyli zostawimy sobie na ten moment taką formę wyświetlania ramek i jak coś, to jeszcze można to wpisywać sobie w pasku poleceń. Jest po prostu zmienna image frame i można sobie tam wpisać 0, czyli ramki nie są widoczne, 1, czyli ramki są widoczne, no i dwójka, czyli są widoczne, ale nie będą widoczne na wydruku. Zostaje nam jeszcze opcja tego przycięcia. Tutaj możemy użyć do tego ikonki przytnij, natomiast można również wpisać polecenie przyt OBR, czyli przytnij obraz, taka skrótowa forma. Program wtedy zapyta nas w pasku poleceń o wybranie tego obrazu, zaznaczamy go zatem i teraz w pasku poleceń program zapyta o wprowadzenie opcji przycinania. Przede wszystkim musimy wybrać N jak nowa obwiednia, żeby w ogóle dało się ją włączyć, wyłączyć, bo tam jeszcze są takie opcje w nawiasie kwadratowym, więc wybieramy po prostu nowa. I teraz program zapyta, podaj typ przycięcia. Jest tam opcja wybierz polilinię, ale ja żadnej nie mam na razie narysowanej, więc to zostawię. Wybiorę sobie albo wieloboczny, albo prostokąt. Może prostokąt wybieramy. I teraz wystarczy taki prostokąt narysować. Zatem zaznaczam pierwszy narożnik, drugi narożnik i wychodzi nam coś takiego. Kiedy zaznaczymy taki raster, to pojawi nam się tutaj taka błękitna strzałka. Ona pozwala nam odwrócić to przycięcie, żeby było z jednej albo z drugiej strony, także można sobie to dostosować. Escape'em jeszcze wyjdę z tego zaznaczenia i włączę przycięcie jeszcze raz. Klikamy przytnij po raz kolejny, wybieramy jeszcze raz nasz obraz i teraz w pasku poleceń możemy kliknąć też opcję usuń, żeby takiego przycięcia nie było, jeżeli ono nam nie odpowiada. Ja wspomniałem, że można również wybrać polilinię podczas przycinania, dlatego teraz jakąś polilinię sobie po prostu narysujemy.
To jest zwykłe polecenie na polilinię, nie jest to nic specjalnego, nie musi ona być jakaś dokładna. Narysujmy sobie coś takiego. I teraz uruchomimy polecenie przycięcia jeszcze raz. Klikamy na polecenie przytnij, wpisując w pasku poleceń albo klikając na ikonę. Wybieramy oczywiście nasz obraz, czyli w tym wypadku naszą mapę. N jak nowa obwiednia i tam mamy opcję wybierz polilinię. Zatem wybierzmy tą opcję, Y jest literą wielką w słowie wybierz. W tym momencie program zapyta o wybranie polilinii, zaznaczamy ją i nasz obraz został przycięty do takiej linii, którą wcześniej sobie mogliśmy narysować.